Yo, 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 mic check, mic check. Dobra, jesteśmy gotowi?
Przedstaw zasady.
To już się kameruje, człowieku? Game of Skate Care. Druga para półfinałowa. Po mojej prawicy Tczewianin, Bartosz. Poprosimy hałasik dla Bartosza. Publika szaleje, publika szaleje i uwaga, po mojej lewej Łukasz Gdańszczanin! Rozpocznijmy pojedynek. Jazda! Uwaga!
Ciupaga.
Półfinałowy pojedynek rozpoczyna Bartek Bałdowski i pięknie wkleja się over wheelie. I no w drzewie over wheelie. No niestety Łukasz Gosiewski nie powtórzył tego. 1-0. Łukasz na pełnym opakowaniu, opanowaniu. I wjeżdża, najeżdża. Widać, że z pełnym uśmiechem na twarzy. Ale niestety nie wychodzi mu również ten trik. Ale to jego kolej. To on ma szansę na to. Zaczynamy. Najeżdża Bartosz Bałdowski. Frontside disaster, river drugą. No i najeżdża Łukasz Gosiewski. Jest frontside disaster, jest i river. Wykonał, bardzo ładna sztuczka. Nie dotknął, chyba nie dotknął. Chyba będzie powtórka. I najeżdża Łukasz drugi raz. Jest i teraz pełny tailik. No.
Daj mu! Ja ci w ciebie wierzę, zrobisz to.
Doszło do rezygnacji. Pokazuje Xa, literka. I najeżdża Bartek Bałdowski, spine. I o, melonik, ale wyciągnięty taki. I Łukasz Gosiewski, switch disaster. Od razu najeżdża Bartosz Bałdowski. Czy powtórzy? Aj, było naprawdę blisko, żeby powtórzył. Jedzie. Bartek to ma na spokoju. Widzieliśmy nieraz tego zawodnika z tym melonem. Jak? Proszę Państwa, co za styl! Co za styl! Niesamowite. Melon przez Spina i... Niestety, niestety. Proszę Państwa. Na extension blancik do fajo, do fake.
Bartek Bałdowski starał się powtórzyć, ale niestety 4-2, 4-2, wszystko w rękach Bartka Bałdowskiego. Teraz jego kolej. Jedzie. Jest i backtailing, płynie jak do siebie. Łukasz Gosiewski, wiemy, że potrafi tą sztuczkę. I zobaczmy. Niestety, ale nie udało mu się. 4-3, proszę Państwa, to jeszcze nie wszystko jest stracone. Wszystko w rękach Łukasza, aby zakończyć w tej chwili ten pojedynek. No nie tym razem, proszę Państwa, nie tym razem. Co się dzieje? Dalej mamy 4-3. Najeżdża. Aj, mało brakowało, mało brakowało. Łukasz Gosiewski najeżdża. Jest to trik na piątą literkę, piątą i ostatnią literkę. Co tam zademonstruje? Jest blunt. Blunt do fejki. Proszę Państwa. Ostatnia litera i najeżdża. Zachęćmy, zachęćmy go gromkimi brawami. Ostatnia próba półfinałowa. Czy powtórzy? Najeżdża. Mamy blanta. I niestety, niestety, albo istety dla Łukasza Gosiewskiego, bo to on trafia do wielkiego finału i będzie mierzył się z jakże młodym, młodym zawodnikiem, którym jest Franio.
To co, wywiadziki, tak?
O ty kurde, rozwaliłeś!
Nagrałeś to? Nagrałeś?
Stary!
Wszystko działa. Halo? Witamy, witamy. Ścianka Game of Skate Care. Ze mną tak naprawdę drugi finalista, zwycięzca półfinału Łukasz. Co masz do powiedzenia po tym fenomenalnym pojedynku?
No było spoko i życzę powodzenia dla Franka.
My również życzymy powodzenia Frankowi, jak i tobie. Dziękujemy. Ze mną był Łukasz Gosiewski, finalista Game of Skate Care. A ja w takim razie powolutku już was zapraszam do obejrzenia ostatnich odcinków, bo już za chwilę wielki finał. Czekaliśmy na to tyle odcinków, tyle lat, tyle godzin materiału dla tej chwili.
Yeoman Videos.